There goes a sight from my soul.
Hej, witam Was wszystkich bardzo serdecznie na kanale Julka Koszulka. Dzisiaj przychodzę do Was z haulem lumpeksowym. W poprzednim filmie wspomniałam, że warto by było coś takiego nagrać, ze względu na to, że dość często do lumpeksów uczęszczam, więc dzisiaj się z tym filmem pojawiam. Ze względu na to, że jest to pierwszy film z tej serii na moim kanale, bo na pewno będę chciała tych filmów nagrywać więcej, to nie pokażę Wam tutaj wszystkich rzeczy, które kupiłam w lumpeksie, tylko moje ostatnie zdobycze. Myślę, że na początek zaczniemy od dolnej części garderoby i pierwszą rzeczą, którą chcę Wam tutaj pokazać, są to spodnie z szerokimi, rozciętymi nogawkami. Możecie zobaczyć na przebitkach, jak super wyglądają, jakie są efektowne. Szczerze mówiąc, nie pamiętam, ile te spodnie <laughs> kosztowały, ale mniej więcej wszystkie rzeczy, które Wam dzisiaj pokażę, są tak w granicach piętnastu złotych. Następne spodnie, które mam Wam tutaj do pokazania, są to dżinsy z Vive Profit, dokładnie pochodzą z Mango. Gdy kupowałam te spodnie, miałam w szafie ewidentny deficyt spodni, ale został już on zażegnany. Następnie spódnica, która wybrania się tylko i wyłącznie swoim wyglądem, bo skład ma nie za ciekawy. Jej ogromnym plusem jest to, że tak naprawdę sama robi stylizację. Wiecie, o co mi chodzi. Wystarczy jakiś zwykły biały t-shirt, jakieś sportowe buty, a look jest ciekawy. Dalej długa ołówkowa spódnica, w której przypadku koniecznie muszę zaznaczyć, że do najwygodniejszych nie należy. Jej problem polega na tym, przynajmniej w moim przypadku, że zachodzi ona za kolano i przy każdym ruchu się podnosi, trzeba ją wiecznie poprawiać, no i nie wygląda na tyle fajnie, a poza tym wiadomo, jest po prostu niewygodnie. Ale pomimo wszystko jest tego warta. Następnie spódniczka z Vive Profit, dokładnie pochodzi z H and M-u. Natomiast z nią od początku nie było tak różowo, bo musiałam ją zanieść do krawcowej, bo była znacząco za duża. No ale wiecie, na tyle mi się spodobała, że uznałam, że pomimo wszystko ją kupię. Teraz przechodzimy do sukienek, czyli części garderoby, której zdecydowanie zabrakło mi na początku tego sezonu i uznałam, że muszę te braki uzupełnić nie gdzie indziej, jak w lumpeksie. Pierwszą z nich jest sukienka, szmizjerka, która posiada wszystko, co taka sukienka posiadać powinna, czyli pasek, kieszenie po bokach oraz idealny skład. Już parę razy miałam ją na sobie i idealnie się sprawdziła. Jej ogromnym plusem jest to, że mogę ją jednocześnie zakładać, jak wiecie, na co dzień, jak i na jakieś bardziej uroczyste okazje. Dalej obcisła tak zwana bandażowa sukienka z Vive Profit, oryginalnie pochodząca z H and M. Może nie powinnam jej kupować, bo jej skład nie jest za rewelacyjny, ale bardzo spodobał mi się jej design. Poza tym ja bardzo lubię tego typu sukienki, a gdy są w paski, to już w ogóle ciężko mi się jest powstrzymać. Następnie sukienka, która na pierwszy rzut oka W ogóle nie pasuje do mojego stylu. Jest bardzo dziewczęca, zwiewna, nawet trochę romantyczna, natomiast ja ją planuję nosić z takim bardziej rockowym pazurem. Zresztą w sumie ja już ją miałam na sobie i właśnie stworzyłam z nią taki look, aby jednak ten rockowy pazur miała. Następnie sukienka maxi, która jest również trochę romantyczna, natomiast planuję ją łączyć z jakimiś cięższymi butami, bardziej rockowymi dodatkami, aby ta stylizacja nie była jednak taka dziewczęca. W ogóle możecie sobie pomyśleć, że ja to jestem jakaś, nie wiem, antyromantyzm, bo po prostu cały czas mówię, że nie chcę, żeby stylizacja wyglądała romantycznie, jakoś dziewczęco. Natomiast ja zwyczajnie w takich stylizacjach się nie odnajduję, po prostu źle się w nich czuję. Nawet jeśli czasami ubiorę się w coś takiego, to lubię zawsze to przełamać jakimś innym ciuchem, aby właśnie taka stylizacja nie była za bardzo romantyczna. Natomiast kiedy odkrywałam znaczenie tego słowa eklektyzm, to napotkałam się na taki komentarz. I ja tak osobiście uważam, że tak naprawdę w erze, kiedy bardzo dużo projektantów czy blogerów przełamuje swoje stylizacje i to na tyle się już upowszechniło, to można stwierdzić, iż tak naprawdę ten styl eklektyczny rzeczywiście istnieje. Ja akurat to mówię w kontekście mody, bo się za bardzo architekturą czy malarstwem nie interesuję. Ale dobra, wracamy już na właściwe tory. Następna sukienka urzekła mnie swoją formą, te wszystkie drapowania tak fajnie się układają, że ją kupiłam. No i jeszcze bardzo fajna informacja, udało mi się ją kupić z metką. W ogóle do tej pory jest dostępna na stronie Pretty Little Thing, więc jeśli ktoś by chciał ją kupić, to jest taka możliwość. Dalej sukienka, którą podejrzewam, że większości z Was nie będzie się podobać. Kupiłam ją tak naprawdę na próbę. Wiem, że tak się nie powinno robić, ale miałam naprawdę spory dylemat, czy ją kupić, czy nie, a więc to był jeden, jedyny wyjątek. Wy tak nie róbcie. Teraz przechodzimy do górnych części garderoby i pierwszą z nich jest zwykły, biały, prążkowany top, który pokazywałam Wam w poprzednim filmie. Zaprezentowałabym Wam tutaj drugi top, który pojawił się w poprzednim filmie właśnie z tym topem, ale akurat jest w praniu. Następnie bardzo imprezowa, karnawałowa wręcz bluzka. Jest niby taka zasada, że cekinów się na dzień nie nosi, ale ja już stworzyłam z nią stylizację parę razy do zwykłych, normalnych spodenek na co dzień. A więc pamiętajcie, aby w modzie właśnie te zasady wszystkie łamać i tworzyć takie stylizacje, które rzeczywiście Wam się podobają, nie zbaczając na to, czy ktoś tam powiedział, że czegoś się nie nosi na co dzień albo się coś nosi, bo to zupełnie nie ma sensu. Dalej taka bluzko-bluza. Nazywam ją w ten sposób, bo jest wykonana z troszeczkę grubszego materiału, którą podpatrzyłam kiedyś u Racki i gdy chciałam ją kupić, Bo ona jest właśnie z H M u, to była zdecydowanie za droga, więc uznałam, że za tą cenę nie będę kupować takiej zwykłej bluzko-bluzy. I kiedy tak naprawdę już o niej totalnie zapomniałam, to znalazłam ją w lumpeksie. A więc morał z tego jest taki, że marzenia się spełniają. Jakby co, to tutaj siedzi Lilu. W dalszym ciągu, pozostając przy ubraniach w paski, pokazuję Wam bardzo fajną, casualową bluzę. I już ostatnia rzecz, czyli sweterek, którego tak naprawdę za często nie noszę, ale myślę, że znajdzie się na niego jakiś chętny. A teraz pokażę Wam moje nowe odkrycie, czyli torebkę, którą ostatnio strasznie polubiłam. Jeśli śledzicie mnie na Instagramie, to mogliście zauważyć, że przez jakiś czas na dużej ilości zdjęć pojawiała się ta torebka. Ale jakby co, ona nie jest z lumpa, tylko z T T C. A ostatnio na dużej ilości zdjęć pojawia się ta torebka. Jej jedynym minusem jest to, że nie, nie to, że jest przezroczysta. Nie posiada długiego paska, z którego czasami mogłabym skorzystać, gdy sytuacja tego wymaga. Na przykład, gdy jestem w sklepie i mam do wzięcia sporą ilość rzeczy, albo gdy jadę na rowerze. I to tyle, jeśli chodzi o ten film. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. Jeśli ktoś ogląda moje filmy regularnie, to wie, co teraz powiem, a jeśli nie, to zapraszam Was na moje social media, do zasubskrybowania mojego kanału, no i do następnych filmów. Do zobaczenia!